Dzień dobry, witam wszystkich widzów u Maniuli. Słuchajcie, vlogi, witam po kilkudniowej przerwie przede wszystkim. Vlogi są takie nieregularne u mnie, ale z tego, co widzę, po prostu muszę się jeszcze wiele, wiele nauczyć odnośnie daily vlogów, kręcenia daily vlogów, więc tak to na razie musi być, ale z czasem myślę, że to się poprawi. W każdym bądź razie, słuchajcie, dzisiaj jest poniedziałek, u mnie godziny poranne. Widzę, że za oknem ładnie słoneczko świeci i na pewno jest ciepło. Ja zbyt nie mam dużo obowiązków z samego rana dzisiaj w poniedziałek, więc tak pomyślałem, że po prostu spróbuję coś nagrać dla widzów, jak mi ten poniedziałek z rana właśnie mija. Słuchajcie, a tak w ogóle to się wybrałem do sklepu, żeby kupić coś na śniadanie i jakieś produkty, ale przejeżdżając zauważyłem tak tutaj za mną, znaczy obok mnie mini komis, przystanąłem zobaczyć. Słuchajcie, były dwa ostatnie odcinki o samochodach u mnie kilkanaście dni temu. I tak z ciekawości mówię, zatrzymam się, zajrzę, zobaczę. To akurat widzę chyba za mną nowe kije w displayu, więc może coś tutaj spróbuję się widzom temat przybliżyć, co i jak. Tak zupełnie przypadkiem, spontanicznie. Słuchajcie, no tutaj jednak są nowe samochody, chociaż nie do końca. Tutaj Wam pokażę, nie wiem do końca, czego się spodziewać. Cena MG, słuchajcie, ale już tutaj się zapytałem właściciela, ten jest z 2018 roku. Nawet przyznam się tutaj od razu, że nie znam się aż tak na tych modelach. Toyota, jak widzicie, niecałe 20 tysięcy dolarów z 2022 roku. No i tak się przejdę, może tutaj Wam jeszcze pokażę te ceny Toyoty 10 700. Takie zwykłe, tak, kompaktowe samochody tutaj mają, ale już wiecie, nie będę, że tak powiem, tutaj jakieś jazdy próbnej robił, testował. Po prostu tutaj Wam tylko przybliżę, jak to wygląda. Jest pewnie warsztat tutaj mają. Jeszcze Wam pokażę tą Toyotkę Morning. One są po 9000 tutaj, to co przed chwilą widzieliście. Tak wygląda w środku. Takie typowo miejskie auto. O, i tutaj tył, zobaczcie. Malutkie. 9000 dolarów. Nie wiem, jak to się też w Polsce kształtuje, ale też elektryka w drzwiach jest, jak widzicie. Nawet całkiem fajne. Słuchajcie, bo bym wyszedł na ignoranta zupełnego. Ta jest po 9 Kia, po 9200, tutaj jak widzicie 9500, ale tak jak powiedziałem, nie jestem ekspertem. Ta Kia jest z 2012 roku. I on ma je jako nowe, ale to są już starsze, tak? Ponad 10-letnie modele. Morning, Kia Morning.
Czyli poranek 9300. Po prostu no modele, które się nie sprzedały jako nowe. Tu jest po 9200, także dobrze, że się dopytałem po prostu tutaj, bo bym tutaj widzów w niewiedzy zostawił. Chociaż pewnie będą fachowcy, którzy akurat by mi zwrócili uwagę na to. No tak jak widzicie, dla mnie to tam jakoś nic specjalnego, zwykła czysta ciekawość. Takie modele. Dobra, jeszcze wam coś pokażę, bo tutaj sobie rozmawiam z właścicielem salonu, komisu właściwie. Ten Mini Cooper, czy człowiek chce tutaj się zamienić, bo się go zapytałem właśnie o ten samochód, ile kosztuje, ale mówi, że to jest, chce wymienić Mini Coopera właśnie na Kię nową. Ale słuchajcie, taką mi tutaj powiedział właściciel, jak to wygląda z cłem, więc się bardzo zdziwiłem. Ten samochód Kia, też nie wiem jaki to model. Tak jak widzicie, cena 13 900, prawie 14 tysięcy dolarów i ma pojemność 1000 cm3, słuchajcie, i podobno zapłacił za niego z 2018 roku ten samochód jest, zapłacił za niego w Korei 6000 dolarów cła. 120%. Aż mi się nie chce wierzyć, dopytywałem się. Tutaj mamy trochę, wiecie, taki problem z angielskim. Właściciel tak dokładnie nie mówi po angielsku, dlatego próbuję wam już tutaj przetłumaczyć na gorąco, opowiedzieć. Ale sobie wyobraźcie, że ten samochód by mógł kosztować tutaj w granicach 6000 dolarów. Nawet. Taka kijka. Ciekawe, no. Ja wiedziałem, że jest te duże cło na samochody europejskie, ale nie wiedziałem, że na koreańskie. I oczywiście tam to zależy słuchajcie, od pojemności silnika też. Czyli myślę, że mają tu jakieś takie regulacje odnośnie samochodów, coś jak w Unii. No tak mi to tutaj na to wszystko wygląda. No i tak słuchajcie, jeszcze przejeżdżam tutaj tą stroną powoli, zobaczcie. Taki drugi komis znalazłem, ale chciałem wam pokazać Jaguarek. Jeszcze jako złom tutaj, pewnie ze względu na części coś się zepsuło. No i sprowadzenie pewnie kosztowało zbyt wiele. Widać, trochę zaniedbany jest, tak jak widzicie na ujęciu. Lakier podchodził. Ale tak myślę, że w Europie jako ten model, tak, miałby jeszcze jakąś wartość. O, jeszcze na khmerskie. Ktoś musiał mieć naprawdę duże pieniądze, żeby taki samochód sprowadzić tutaj. Nawet wam nie powiem, który to rok, ale wygląda na stary jakiś, bym powiedział nawet 70, ale tu strzelam. Lata 70.
To wygląda. No dobrze, moi drodzy, zrobiło się trochę motoryzacyjnie w dzisiejszym vlogu, chociaż tak naprawdę nie planowałem tego, więc na pewno dalsza część odcinka będzie na pewno inna, więc zostańcie do końca. Widzom pokażę z takich ciekawostek, co jadam na śniadanie. Tak naprawdę to już jest popołudnie się u mnie zrobiło, a w dzisiejszym przypadku widzicie, kiełbaska to jest chorizo, ona jest troszeczkę pikantna, czyli krótko mówiąc szybko i byle jak. A dlaczego tak jest? Powiem Wam, że po prostu mimo, że powiedziałem, że nie mam obowiązków jakichś pilnych, to chcę ponadganiać jakieś sprawy zaległe. Smacznego. Słuchajcie, takim stałym też elementem mojego dnia, właściwie od kilku dni, jest przeglądanie newsów odnośnie aktualizacji tutaj ataków Tajlandii na Kambodżę i czerpię je z reguły tutaj z mediów Khmer News. Słuchajcie, dwie wiadomości dzisiaj Wam tutaj podam. Pierwsza to jest taka dosyć niebezpieczna nawet bym powiedział, bo tajskie siły zbrojne siłą artylerii i samolotami F-16 atakują obozy dla osób przesiedlonych, czyli cywilów, to jest raz, i sięgają te już naloty do 70 km w głąb Kambodży. Dodam tylko, że miasto tutaj Siem Reap, gdzie mieszkamy, jest około 130 km od granicy i te ataki są już w prowincji Siem Reap, także po prostu no już całkiem, całkiem blisko tutaj naszego miasta. To jest naprawdę niebezpieczne, może być niebezpieczne i przede wszystkim nieobliczalne ze strony tutaj tajskiej agresora. Drugą wiadomość to taką chciałem przytoczyć, co mnie tutaj też to troszeczkę oburzyło, powiem szczerze, że jakieś było ogłoszenie pana Donalda Trumpa, że po prostu jeżeli te ataki będą tutaj eskalować, to prezydent Trump nałoży większe cła na Tajlandię i Kambodżę również, co jest zupełnie tutaj jakąś czystą abstrakcją. W każdym razie tutaj macie aktualizację z dnia dzisiejszego. Tak w sumie to rozwinę trochę może jednak ten temat, bo jest dosyć poważny i istotny. Słuchajcie, dodam, że Tajowie stosują, tajskie siły zbrojne oprócz artylerii, czołgów, stosują myśliwce F-16 do atakowania cywili, przede wszystkim cywili. Stosują drony, jak i ostatnio od kilku dni się słyszy o gazie bojowym. Słuchajcie, i są też ofiary śmiertelne. W ogóle, jeżeli chodzi o statystyki, to liczba ofiar śmiertelnych w cywilach rośnie, stale rośnie, już jest chyba około 20 osób na dzień dzisiejszy, z tych wiadomości, co tam dzisiaj udało mi się wyczytać. Także po prostu no, jest cały czas Mocne zagrożenie. A w samym mieście w Siem Reap, słuchajcie, powstają grupy różne, organizacje ludności tutaj cywilnej, gdzie pomagają tym osobom przesiedlonym. One raczej są z reguły ulokowani w jakichś świątyniach, pobliskich świątyniach w prowincji właśnie w Siem Reap. Są to miejsca dosyć takie, te budynki obszerne, więc jest taka możliwość umieszczenia nawet do kilkuset osób. Także do jednej z tych grup ostatnio od 2 dni też udziela się Paidi i po prostu przygotowywuje jedzenie no, dla tych osób potrzebujących dokładnie. No i co się da zauważyć, przynajmniej ja to dostrzegam, że ta płynność tutaj finansowa w mieście jest znacznie mniejsza. I choć turyści są, ale widać, że zdecydowanie mniej, niewiele się dzieje, biznesy są wysprzedawane, może nie tyle co ze strachu, ale właśnie z potrzeby finansowej. Także sytuacja ekonomiczno-gospodarcza, bym powiedział, też jest tutaj w tym momencie na słabym poziomie. Słuchajcie, moi drodzy, może ten dzisiejszy odcinek nie jest jakiś tam specjalnie długi. W każdym bądź razie taka króciutka aktualizacja, co u nas, a i nie zanosi się na jakąś taką szybką poprawę. Ja się w tym momencie tutaj pożegnam, w tym ujęciu zapraszam do oglądania, zapraszam do komentarzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, trzymajcie się, pa.